<clears throat> Poproszę muzyczkę. Dziękuję. <clears throat> Podejście Lexusa do wyjątkowych doświadczeń nie ogranicza się do jednego elementu. To całość wrażeń towarzyszących każdej chwili spędzonej w samochodzie. Kierowca i pasażer zanurzają się w starannie zaprojektowanym, wielozmysłowym otoczeniu, które oddziałuje na ich dotyk, słuch, węch i wzrok. Takie podejście wymaga rzemieślniczej precyzji na mistrzowskim poziomie, głębokiego zrozumienia ludzkiej percepcji oraz wykorzystania innowacyjnych technologii. Dziś projektanci Lexusa we współpracy z partnerami, którzy są specjalistami w swoich branżach, wspólnie przekraczają granice w tworzeniu nowych doznań, poszukując zrównoważonych rozwiązań i nieustannie podnosząc poziom komfortu we wnętrzu samochodu. Ja wiem, ja wiem, zaraz to wszystko wyjaśnię, ale najpierw poproszę o intro. A teraz już oficjalnie, cześć, dzień dobry. Jesteśmy w Madrycie, niemal w samym centrum miasta. Wraz z Lexusem przybyłem tutaj na krótką, nietypową prezentację. Tym razem Lexus nie chce pochwalić się przed tobą żadnym nowym modelem, a jedynie opowiedzieć o rzeczach, których przedsmak mogłeś poczuć we wstępie do tego filmu. A tak poza tym to w połowie października w Madrycie jest nadal na tyle ciepło, że wieczorami można oddawać się spontanicznej konsumpcji i small talkowi na świeżym powietrzu, które to czynności skutecznie wypełniają wieczór po przylocie. Ale do rzeczy. Podobno gra się tak, jak przeciwnik pozwala, a parafrazując to powiedzonko na potrzeby tego nagrania, to mogę powiedzieć, że nagrywa się to, na co pozwala program prezentacji. No i tak się złożyło, że program tej prezentacji, na której jestem, nie pozwala mi nagrać takiego normalnego, prawilnego testu samochodu, jaki zazwyczaj tutaj sobie nagrywamy. Dlaczego w ogóle o tym wspominam na wstępie? No, żeby się troszkę usprawiedliwić i ostrzec, że to, co za chwilę tutaj zobaczysz, sam nie wiem, co za chwilę tutaj zobaczysz, bo sam nie wiem, czego się spodziewać, ale sądzę, że to będzie bezwstydny lifestyle z samochodem w tle. No a ja jestem też skromny chłopak, jestem tu po to, żeby nagrywać dla Ciebie testy samochodów, żeby testować tutaj dla Ciebie samochody, a nie epatować i emanować tym całym blichtrem, który tutaj towarzyszy prezentacjom samochodów. No ale tym razem właśnie o ten cały blichtr, przepych i o ten cały premium, bezwstydny lifestyle w tej prezentacji chodzi i w związku z tym, no cóż, nic nie poradzę. Sam nie wiem, czego się spodziewać, zobaczymy. Ostrzegam w każdym razie, że może być za chwilę różnie. No generalnie to spędzimy sobie taki intensywny dzień, właściwie intensywne pół dnia z Lexusem. Tak, po to było lecieć aż tyle, żeby tutaj pobawić się te kilka godzin z Lexusem. LBX-y też będą, tymi LBX-ami trochę pojeździmy, ale tylko one są tu tylko po to, żeby nas dowieźć w różne ciekawe miejsca, na różne ciekawe aktywności, między innymi zapachy, warsztaty z zapachu i warsztaty z słuchu. Lecimy. W ogóle fajna przywieszka jest na drzwi do pokoju. Dobra. Idziemy po kluczyki. Pierwszy punkt tej lifestyle'owej prezentacji nie odbiega specjalnie od tego, co dzieje się na takich tradycyjnych prezentacjach nowych modeli samochodu. Czyli wstajesz, jesz śniadanie, dostajesz kluczyki do samochodu i ruszasz w przygotowaną przez organizatora trasę testową. Najczęściej podczas takich prezentacji podróżujesz w parze z innym dziennikarzem i tak było również tutaj. Moim towarzyszem zmagań z LBX-em był utalentowany fotograf Michał. Michał jako pierwszy wskoczył za kierownicę, a ja postanowiłem przypomnieć sobie LBX-a z perspektywy pasażera. W trasie wycisnęliśmy wszystko, co się dało ze 136-konnego hybrydowego napędu LBX-a, więc po dotarciu do pierwszego punktu wycieczki miałem jeszcze chwilę, żeby przypomnieć Ci, drogi widzu, garść najważniejszych informacji o małym crossoverze Lexusa, a przede wszystkim, żeby wspomnieć o tym, że test LBX-a mamy już nagrany przy okazji pierwszych jazd testowych, również w Hiszpanii swoją drogą. Sporo o nim opowiedziałem. Testowałem go jakieś półtora roku temu. Te półtora roku temu taki LBX przecież właściwie nie miał konkurentów. Nie miał konkurentów, jeśli chodzi o takie małe, najmniejsze crossovery segmentu premium, no to było tylko Q2, Q2. Audi Q2 nadal jest i Audi Q2 przeszło też tam jakieś drobne modernizacje na ten rok 2025, więc dalej konkuruje z LBX-em. A swoją drogą warto wspomnieć, że LBX na ten nowy rok modelowy, czyli produkcja od czerwca 2025, też przeszedł drobne udoskonalenia. Według Lexusa jest nieco lepiej wyciszony niż był i nieco bardziej komfortowy. Pojawiły się jakieś tam zmiany w zawieszeniu i zmiany w wyciszeniu, czyli takie standardowe rzeczy, które pojawiają się w kolejnych latach, rocznikach modelowych w Lexusach i W Toyotach w sumie tak samo. I przybył nam jeszcze jeden konkurent LBX-a od momentu, kiedy go testowałem, bo kiedy go testowałem i opowiadałem wam o nim dokładnie, no to na rynku nie było Alfy Romeo Junior, którą możecie mieć za podobne pieniądze. Sądzę, że równie atrakcyjny crossover zarówno z zewnątrz, jak i we wnętrzu. We wnętrzu może nawet Junior potrafi być bardziej atrakcyjny niż taki LBX. Przede wszystkim Junior może mieć bardziej spektakularne fotele. Co oni tam robią? Content. No, może zrywać przyczepność LBX, jakby ktoś nie wiedział, bo możemy tu mieć napęd na wszystkie koła, ten dołączany elektryczny, albo możemy mieć napęd na przód, tu mamy napęd na przód. No więc przybyła nam Alfa Romeo Junior. Równie ciekawa propozycja za bardzo zbliżone pieniądze, jeśli nie trochę mniejsze pieniądze. Do LBX-a jeszcze za chwilę sobie wrócimy, bo teraz pora nacieszyć się okolicznościami przyrody i tym całym lexusowym, żeby nie powiedzieć luksusowym, lifestylem. Gościmy w Finca El Gasco, czyli ponad stuletniej pałacowej rezydencji, która jak każda szanująca się pałacowa rezydencja ma ogromny pałacowy ogród, który został przejęty przez Lexusa. Oprócz granatowego LBX-a, pięknie wyeksponowanego na potrzeby generowania instagramowego kontentu, przepraszam za tę staropolską zbitkę, do tego pałacowego ogrodu Lexus przyciągnął również swój prototypowy i unikatowy model, czyli Lexusa FT. FT to jest skrót od Food Truck. Tak jest, Lexus ma swojego food trucka. Chyba jeden, jedyny taki food truck. I no jest bardzo dumny z tego food trucka. Lexus mówi o nim, że to nie jest zwykły food truck, a uwaga, cytuję, innowacyjna interpretacja estetycznego DNA marki. Tak jest, w PR-owym języku nawet food truck nie jest jedynie food truckiem. Ale to dopiero początek, bo dalej czytamy: nie chcieliśmy zbudować po prostu kolejnego food trucka. Naszym zadaniem było wykorzystanie autentycznych elementów stylistyki samochodów, w których każda krzywa, każda faktura i każde wykończenie nie pozostawiają wątpliwości, że jest to Lexus. Wyjaśniają projektanci z kreatywnego zespołu Lexus Europe. No i cóż, nie wiem jak ty, ale gdyby nie te wielkie napisy Lexus, to ja jakoś nie mogłem doszukać się w krzywych fakturach i wykończeniach tego food trucka nawiązań do Lexusa. No ale ja się nie znam na designie. Wydawało mi się, że to powinna być prawdziwa miedź, ale to jest tylko takie plastikowe, miedziane akcenty. No więc nie jest tak premium, jak myślałem, że będzie.
To też nie jest blacha. Jestem rozczarowany trochę. To też jakaś dykta. Tak czy inaczej, z daleka Lexus FT wygląda na niezwykle klimatycznego food trucka, ma 6 metrów długości i waży 2 tony. A teraz najlepsze, bo Lexus wspomina, że jednym z najbardziej charakterystycznych elementów wnętrza tego food trucka jest system oświetlenia inspirowany lampami Iris, które są dziełem niemieckiego projektanta i laureata nagrody Lexus Design Award. Czytamy, że te delikatne, dmuchane szklane kule emitują opalizujące refleksy zmieniające kolor w zależności od kąta patrzenia i wytwarzają ciepłe, otulające światło. No właśnie, food truck jeszcze nigdy nie był tak premium. Ale wiadomo, w food trucku wcale nie chodzi o samego trucka, tylko chodzi o food i tutaj, cóż, ciasteczkowe menu degustacyjne było tak 9 na 10. To kawowe również było 9 na 10, ale kolejka influencerek czekających na swoje instagramowo-ciasteczkowo-leksusowe latte sprawiła, że chwyciłem jedynie espresso i pobiegłem do granatowego LBX-a, żeby zagryźć ten cały lifestyle jakąś samochodową merytoryką i opowiedzieć ci, szanowny widzu, co takiego premium jest w Lexusie LBX. To na pewno premium jest cena, bo startujemy tutaj od 163 tysięcy złotych, a jeśli weźmiemy ten napęd e-4, czyli to ten napęd na wszystkie koła z dołączonym tyłem, no to podchodzimy już pod 200 tysięcy złotych. No więc tanio nie jest jak na takiego małego crossovera, tanio nie jest, szczególnie jeśli odniesiemy to, co oferuje Lexus do oferty marek chińskich. No ale trzeba też się zastanowić, czy w ogóle możemy to, co oferuje tutaj Lexus LBX, odnosić do oferty marek chińskich. O tym za chwilę. Teraz chciałem tutaj zwrócić uwagę na to, że na przykład akurat w tym egzemplarzu mamy sztuczną skórę, syntetyczną, żeby nie powiedzieć ekologiczną. Ostatnio od kogoś zostałem pociśnięty w komentarzu, że syntetyczną skórę śmiałem nazwać skórą ekologiczną, a przecież skóra syntetyczna nie ma nic wspólnego z ekologią. W związku z tym, tak, to jest skóra syntetyczna, natomiast są też egzemplarze i sobie je może uda się zobaczyć, w których ta skóra jest skórą prawdziwą. Tak, w takim małym crossoverze możemy mieć prawdziwą skórę, co nie jest już taką oczywistą rzeczą, prawdziwa skóra nawet w większych i droższych samochodach. Całkiem ciekawy, miły w dotyku jest materiał na kierownicy. Tutaj wszystko jest mięciutkie u góry. Tutaj jest mięciutko, czyli zupełnie jak w Audi Q3, które ostatnio testowaliśmy. Tutaj jest mięciutko, no tutaj zaczyna się czarny plastik, od tego nie uciekniemy. Zobaczymy, czy z tyłu jest premium. Twarde, miękkie, twarde, miękkie. Twarde. No i przyznam, że też przy pierwszych jazdach testowych niewiele rzeczy wytknąłem LBX-owi, a tutaj coś by mu można było wytknąć, prawda? Gdyby nie to, że jestem zaproszony tutaj przez Lexusa i jem makaroniki na koszt Lexusa, to mógłbym coś temu LBX-owi tutaj powytykać. Chociaż nie można mieć tu też takich konkretnych i oczywistych zastrzeżeń do tego wnętrza. A to jest maksymalny rozmiar felgi, jaki możecie mieć w LBX-ie.
Szału nie ma, jeśli chodzi o rozmiary felg, ale przynajmniej dzięki temu jest komfortowo. To jest osiemnastka. A potem przyszedł czas na pierwsze warsztaty. No dobra, w sumie to drugie warsztaty, bo jeszcze poprzedniego wieczora, chwilę po przylocie, niemal prosto z lotniska, zostaliśmy zaciągnięci na warsztaty z dotyku. Tak jest, nie jestem tutaj dla przyjemności. Na tych warsztatach Lexus ustami jednej ze swoich projektantek opowiedział, jak pracuje z materiałami i czym się inspiruje, dobierając te materiały, faktury i desenie do samochodów. Przyznam, że jedynym, co utkwiło mi w pamięci z tych warsztatów, był bambus. Okazuje się, że Lexus jest pionierem wykorzystania bambusa w samochodach i podobno bambus jako surowiec można przekształcać w szeroką gamę elementów, od alternatyw dla skóry i plastiku po materiały kompozytowe i tekstylia w samochodowych wykładzinach. Tym samym bambus podobno odgrywa istotną rolę w wielu najnowszych prototypach i modelach produkcyjnych Lexusa, chociaż przyznam, że na ten moment nie kojarzę, żebym miał do czynienia z bambusem w Lexusie. I to tyle, jeśli chodzi o dotyk. A teraz czas na zapach.
And today I have the pleasure to introduce you to the next workshop, a part of the multisensory experience journey at Lexus. So this is the fragrance or the smell workshop. And this is Felipe, he's from Givaudan. And Givaudan is actually a global leader in fragrances.
We all know the word perfume. We all experience the word perfume. But do you guess what's the meaning behind the word? What does the word perfume means?
To jesteśmy po warsztatach z zapachu, żeby było bardziej z zapachów, żeby było bardziej merytorycznie, to takie najciekawsze rzeczy sobie wynotowałem z tych warsztatów w Lexusowym kajecie Bęcwała i teraz chciałem je powtórzyć. Jak się doczytam... A, tak, dowiedzieliśmy się, skąd w ogóle pochodzi słowo perfumy. Dowiedziałem się, jak się wymawia tą trudną nazwę tej firmy, którą reprezentuje ten pan Givaudan. Ale rzeczy, które uznaję za najciekawsze, to po pierwsze to, że 75% naszych emocji, zanotowałem sobie, wywoływane czy triggerowane, mówiąc po staropolsku, są przez właśnie zapachy. 75% emocji. W związku z tym zapach w samochodzie też jest dosyć istotnym, jak się okazuje, aspektem. Ja na ten zapach zwracam uwagę. Pan też powiedział, że na świecie mamy więcej astronautów niż perfumiarzy, gości, którzy zajmują się komponowaniem tych, opracowywaniem tych wszystkich mieszanek zapachowych i w sumie dowiedziałem się jeszcze jednej ciekawej rzeczy. Z jednej strony oczywistej, a z drugiej strony, z której sobie nie zdawałem sprawy, że ten cały perfumiarski przemysł też jest tak zglobalizowany, że tak powiem, i jakie to powinno być słowo? O, skoncentrowany wokół wielkich firm. Jedną z nich jest właśnie Givaudan, tak jak tutaj za chwilę będziemy mieli Marka Levinsona, który należy do ogromnej grupy Harmana, do której należy i tam Bowers & Wilkins, i JBL, i jeszcze 10 innych wielkich firm audio, no to w przypadku perfum jest tak samo. Tak samo jak na przykład w przypadku okularów. Mamy firmę Lux Optica, która klepie i Ray-Bany, i okleje, i wszystkie te modowe Chanel, okulary i tak dalej, no to okazuje się, że w przypadku perfum jest tak samo i takie Givaudan produkuje 30% zapachów, które możecie kupić na świecie w perfumeriach. No, to takie te najciekawsze, bardzo składnie podane rzeczy. No a później coś tam powąchaliśmy, ale nawet nie wiem co. Tyle, idziemy coś zjeść. No więc bogatszy o tę wiedzę oraz gifcik od Lexusa w postaci zapachu do samochodu, po dorwaniu jeszcze jednego ostatniego ciasteczka ruszyliśmy z Michałem w kierunku kolejnego przystanku w tej naszej krótkiej podróży przez zmysłowe doznania i estetyczne, lifestyle'owe uniesienia. W drodze uświadomiłem sobie, że nie odpowiedziałem na najważniejsze pytanie po warsztatach z zapachu, a mianowicie, co te wszystkie zapachy w ogóle mają wspólnego z Lexusem. No i okazuje się, że na ten moment nie ma nic wspólnego, przynajmniej jeśli mówimy o Lexusie w Europie, ale już w Chinach coś tam do LS-a na rynek chiński coś tam wspólnego jest, bo okazuje się, że do LS-ów na rynek chiński można już domawiać te takie systemy, dyfuzory zapachów, takie jak mamy w BMW czy mamy w Mercedesie, no to Lexus też już takie coś oferuje i właśnie te zapachy, które są na razie tylko w Chinach, w Lexusach LS rozpylane, projektuje ta firma, w której warsztatach uczestniczyliśmy. A co do LS-a, to w ogóle się dowiedziałem ciekawostkę, że na ten moment, czyli dzień, nie wiem, 15, połowę października, w Polsce zostało już na stoku 6 czy tam 7 ostatnich LS-ów do kupienia i na tym historia tej generacji LS-a w Polsce się kończy. Po drodze za kierownicą LBX-a przypomniałem też sobie o jednej z jego mocnych stron, czyli właściwościach jezdnych, bo może i LBX jest niewielki, ale Lexus montuje w nim dosyć szerokie gumy, raptem 10 mm węższe od tych w wielkim RX-ie, co w połączeniu z wysunięciem kół na krawędzie nadwozia sprawia, że LBX daje odczucie solidnego osadzenia na drodze. Po prostu LBX nie prowadzi się jak kolejny miejski kapeć i potrafi zaangażować w jazdę. Jedyny problem, że tym właściwościom jezdnym nie wtórują osiągi, które są identyczne jak w Toyocie Yaris Cross i które nadal uważam za mocno przeciętne, jak na segment premium. Przypomnijmy sobie te osiągi: 0, Jedziemy 136 koni, 3 cylindry, hybryda, napęd na przód, CVD. <laughs> No, chciałbym w tym małym crossoverze segmentu premium troszkę więcej mocy mieć, troszkę więcej. I w ten sposób dotarliśmy na kolejny punkt programu, który miał wzbogacić te miłe wspomnienia. Była to prywatna rezydencja jednego z hiszpańskich oligarchów, usytuowana pod Madrytem w sąsiedztwie wysuszonego pola golfowego, udostępniona Lexusowi na potrzeby tego wydarzenia. Lexus w duchu japońskiego omotenashi, czyli gościnności, i polskiego czym chata bogata, ugościł nas świeczkami z parmezanu, makaronem z truflą i niestety nielimitowanymi deserami. Pozwolił też nawet przez chwilę nacieszyć się urokami otoczenia, a potem uprzejmie, ale stanowczo zaprosił do salki kinowej na warsztaty z dźwięku. No dobra, jesteśmy po warsztatach z dźwięku, warsztatach oczywiście z marką Mark Levinson, czyli marką, która produkuje nagłośnienie do Lexusa i tylko i wyłącznie do Lexusa, z żadną inną marką Mark Levinson nie współpracuje. Z ciekawszych rzeczy, które sobie zanotowałem, żeby było bardziej merytorycznie tutaj, to po pierwsze to, co mnie zaskoczyło, że Mark Levinson, imię, nazwisko gościa, jeszcze żyje. Ma jakieś 80 lat, ale jeszcze nadal żyje. Tego nie wiedziałem. Był inżynierem, muzykiem i jego historia z dźwiękiem wygląda trochę podobnie jak historia Ferrari z samochodami, czyli pan Mark Levinson nie mógł znaleźć odpowiedniego wzmacniacza dla siebie, wystarczająco dobrego, więc zrobił go sam. I tak to się zaczęło. No i co? Potem zaczęła się historia Marka Levinsona z Lexusem ponad 20 lat temu. I tu też taka, nie wiem czy ciekawostka, powiedzmy, że ciekawostka, że dopiero w 2001 roku Mark Levinson znalazł właśnie w Lexusie LS na tyle dobrze wyciszoną kabinę, żeby móc spróbować tam swój potężny, krystalicznie czysty dźwięk zaimplementować. No i panowie też z Mark Levinsona całkiem ciekawie spróbowali nam przedstawić, o co w tym dźwięku chodzi i o co w czystości, i kiedy dźwięk jest dobry, kiedy zły. Generalnie mieliśmy takie pudełeczko z solą, czekoladą i karmelem. Każde z tych pudełeczek odpowiadało za inne tony, tony niskie, średnie, wysokie i było pokazane, że no, Osobno to wszystko jest ok, ale dopiero w połączeniu soli, czekoladki i karmelu tworzy się piękny dźwięk. To dopiero razem wszystko brzmi tak pięknie, jak się połączy w jedną całość w postaci 25 stopni, ale chyba, nie, już się chyba roztopiła. W postaci takiej czekoladki, o. Generalnie Mark Levinson wpycha bardzo wysokiej jakości wzmacniacze do Lexusów, podobno. No a jak wiadomo, albo nie, ja na przykład nie wiedziałem, że to wzmacniacz, a nie głośniki jest sercem układu i to wzmacniacz, a nie głośniki odpowiada za jakość dźwięku, czystość dźwięku. No i tak, i te wzmacniacze w Lexusach od Marka Levinsona są podobno top. W sumie nie odpalałem jeszcze audio w LBX-ie. Może pora to zrobić. Tyle, jedziemy dalej. Właściwie to powoli kończymy tę bardziej oficjalną część tego lifestyle'owego eventu. Ale jest gorąco. Środek października. Fu. Tu można żyć w tym Madrycie. Multizmysłowe warsztaty dźwiękowe urozmaicone doznaniami smakowymi były ostatnim punktem tego lifestyle'owego programu. Z pozycji obowiązkowych pozostało mi jedynie odprowadzenie LBX-a z powrotem do hotelu w Madrycie. A że droga była długa, to ponownie, jak w każdym szanującym się teście samochodu, pozwoliłem sobie zza kierownicy nieskładnie wyartykułować pewną złożoną myśl i refleksję. No dobra, jeszcze jest jedna kwestia związana z LBX-em, którą musimy poruszyć, a mianowicie realia rynkowe, które znacząco się zmieniły od końca 2023 roku, czyli momentów, kiedy pierwszy raz testowałem LBX-a. No wtedy na rynku polskim nie było chińskich samochodów. Przez rok przybyło ich mnóstwo i można z jednej strony powiedzieć, że no przybyło konkurentów temu LBX-owi, przez co, no bo małe hybrydowe crossovery to jest coś, co większość tych marek chińskich nam obecnie oferuje i okazuje się, że klienci, którzy przychodzą do salonów Lexusa właśnie po takiego LBX-a, często odnoszą tego LBX-a do oferty marek chińskich. No i teraz pytanie, czy możemy porównywać w ogóle takiego LBX-a, samochód marki premium, mały, najmniejszy, najtańszy, ale jednak samochód od marki premium z samochodami podobnej wielkości albo nawet większymi od marek chińskich. No i cóż, no z jednej strony tak, jestem tutaj na zaproszenie Lexusa i jem i śpię za pieniądze Lexusa, ale nawet jakbym spał tutaj za pieniądze marek chińskich, to bym powiedział, że no według mnie nie do końca powinniśmy porównywać takiego LBX-a za 160 tysięcy złotych, od 160 tysięcy złotych tam pod 200 tysięcy złotych do Chińczyków za no 100 tysięcy złotych.
Bo no to tak jakbyśmy porównywali samochody marek popularnych z samochodami marek premium. Nie do końca to porównanie jest uzasadnione. I to jest trochę tak, jakbyśmy porównywali zakupy w Lidlu czy w jakimś innym dyskoncie ze zakupami w delikatesach. Mówię to jako gość, który kupuje w dyskontach, żeby nie było. No więc kupicie to samo, prawie to samo, zapłacicie w delikatesach trochę więcej, ale ten cały experience i produkty, które kupicie, no mimo że podobne i pełnią tą samą funkcję, to troszkę będą się mimo wszystko różnić jakością, nawet jeśli produkowane przez tych samych poddostawców i tych samych producentów. No więc uważam, że takie porównanie jest nie do końca uzasadnione, co nie zmienia faktu, że zamiast takiego LBX-a, za którego zapłacicie między 160 a 200 tysięcy, możecie kupić za 100 tysięcy lepiej wyposażonego, trochę mocniejszego chińskiego rywala. No ale chociażby fakt, że tutaj możecie sobie wybrać, jaki kolor tego wnętrza i co w tym wnętrzu chcecie mieć, skonfigurować ten samochód, coś, czego nie da się zrobić u chińskiego rywala, no dla wielu kierowców i dla wielu klientów też będzie mieć znaczenie, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu klientów znaczenia mieć nie będzie, kto co lubi. No, to tak w skrócie. A potem wszyscy żyli długo i szczęśliwie. I wychodzi na to, że to już wszystko, jeśli chodzi o takie nasze lifestyle'owe spotkanie z Lexusem LBX. Chciałem powiedzieć nowym Lexusem LBX, ale po prostu Lexusem LBX. Nadal jeszcze nie mam pojęcia, co z tego wyszło. Mam nadzieję, że wyszło z tego coś znośnego. Bardzo dziękuję, że zostałeś ze mną do tego momentu. A jeśli chodzi o LBX-a, to z perspektywy tych prawie 2 lat, które minęły od mojego ostatniego testu tego samochodu, z perspektywy testu konkurencyjnej Alfy Romeo Junior, z perspektywy zmian, które zaszły w Q2, z perspektywy, niech będzie, tej całej inwazji chińskich samochodów, to nadal podtrzymuję wszystko to, co powiedziałem na temat LBX-a w moim <clears throat> pierwszym teście, czyli nadal uważam, że jest to propozycja ciekawa, oryginalna i propozycja czy samochód, któremu trudno zarzucić jakieś poważniejsze niedomagania, ale jeśli stwierdzisz, że jest to samochód drogi jak na to, co oferuje, to absolutnie nie będę się z tobą kłócił, co nie zmienia faktu, że Lexus absolutnie nie narzeka na brak zainteresowania takim LBX-em. Wystarczy wspomnieć, że do końca września tego roku kupiliście więcej takich LBX-ów niż Alfa Romeo czy Mini sprzedały wszystkich samochodów przez cały 2024 rok, więc wychodzi na to, że ten dosyć oryginalny i odważny pomysł Lexusa na mały samochód segmentu premium wypalił. W przeciwieństwie do bardzo podobnego pomysłu na przykład w wykonaniu marki DS, bo przecież mamy konkurencyjne DS3, czy w wykonaniu marki Audi w postaci Q2. No i też na ten moment znacznie bardziej udany pomysł, jeśli spojrzymy na statystyki sprzedaży, niż Alfa Romeo Junior, którą uważam za bardzo poważnego konkurenta dla takiego LBX-a. I tutaj pytanie do Ciebie, szanowny widzu. Wiemy, że małe może być piękne, ale czy według Ciebie małe może być też premium? Zapraszam do dyskusji w komentarzach i żegnam się. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym, sądzę, że mniej lifestyle'owym filmie.